Tutaj na razie plac budowy, ale już pod koniec wakacji będzie gotowe Centrum Borzęcina Dolnego.
Będzie służyć nie tylko mieszkańcom, ale również wszystkim tym, którzy tutaj przyjeżdżają i przejeżdżają drogą wojewódzką dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Zlokalizowane tu będą parkingi, tablice informacyjne, plac zabaw, ławki, więc można będzie się spokojnie tutaj zatrzymać, a jednocześnie zasięgnąć informacji o gminie Borzęcin i atrakcjach, jakie gmina potencjalnym turystom i wszystkim zainteresowanym oferuje.
Koszt tej inwestycji to prawie czterysta tysięcy złotych, aż trzy czwarte tej kwoty udało się pozyskać z zewnątrz. Ale to nie koniec.
My te centra realizujemy praktycznie w każdej miejscowości gminy. Można powiedzieć, że na koniec września bieżącego roku w każdym sołectwie będą funkcjonować place zabaw, ale to nie tylko tereny rekreacyjne jak tutaj, to również modernizacja obiektów kubaturowych, remiz strażackich, które również będą służyć celom kulturalnym i oczywiście w pełnym zakresie mieszkańcom.
Oprócz latarni, ławek i placu zabaw będzie tu naprawdę zielono, ponad dwieście sztuk drzew i krzewów. Oprócz dobrej zabawy będzie można tu po prostu wypocząć. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.